Witajcie na kanale Wymiatacz. Dzisiaj osobnik. Proszę, nie, nieładnie mówisz. Proszę tutaj łapkę w górę, dajcie suba.
Suba, tak!
Tak, znacie mnie.
Żeby was nie dojechała paruwa.
Teraz dobrze będzie wszystko. Osobniczka najstarsza wałkuje ciasto na pierniki.
Dajcie suba, żeby was nie dojechała paruwa.
Tak, i wiadomo, że znacie już piosenkę i zagadkę na pamięć.
Tak, to śpiewaj, to już.
Tak.
Ej, ziomuś, rób te dolary.
Teraz ten osobnik najmłodszy
Dobra, dobra.
Robi dolary.
gniecie wytłaczankę, ciasto.
Dla ciasta piernikowego dolara.
Tak. Wycina z ciasta piernikowego dolary, bo on bardzo lubi dolary, ale tylko widział o wymiatacza dolara w portfelu.
Wiadomo.
<laughs>
Nie filmem.
Tak.
Ja kładę na blachę dosyć.
A jest tam jeszcze miejsce. A gdzieś była jeszcze jedna była.
Osobnik na blachę kładzie pierniczki, tutaj zaraz tak, taniec pupci robi, tak.
Jest blacha.
Jest blacha oczywiście.
No dobra, może być.
To nie jest jakaś zła blacha.
No, oczywiście. Tylko mąką nie posypać.
Każda blacha dobra. Co?
Jedna osobniczka kładzie lukier na pierniczki.
Po, poproszę mąkę.
Teraz osobnik najmłodszy wziął mąkę, posypuje blachę mąką.
A to jest
Zaraz będzie, no właśnie to nie wiem, czy to jest ta blacha.
Blacha dosyć.
Gubisz mąkę na, na ziemię.
O Boże.
No to coś nie, nie tego tam ci poszło. No.
A tyle może być.
Mhm.
Jak to? To dobrze, no.
No gdzie jest mąka na ziemi, bo to jest blacha, jest dziurka.
Tak.
Dziurawa blacha.
Bo to się robi takie coś na nic innego, nie?
To nie
Frytki.
Proszę, pytanie do osobnika najmłodszego.
Poznał.
Co osobnik teraz robi? Tak, i właśnie głupawkę ma, tak. Już jest dwie minuty, nie wiem, dzisiaj do dziesięciu robimy tak jak zawsze. Na końcu będzie odliczanie.
Przydomek i aniołków dużo.
A może czemu się...
Dolary, dolary trzeba w mące. Tą foremkę trzeba w mące namoczyć na dolary.
Tutaj osobniczka
Ja, to na centy można zrobić, patrz.
lukruje takim lukrem brązowym, prawdopodobnie czekoladowym.
Komuś przerobił dolara na centa.
Teraz, teraz centa daje na blachę osobnik najmłodszy. Osobnik najmłodszy niestety nie ma kapci, bo no bo zapomniał jak zwykle.
Nie, bo skarpety wystarczył.
No ale brudzisz i jest śliska posadzka, to kafelki są przecież. Bardzo ładne kafelki mamy, tak. Osobnik testuje.
Bardzo brudne.
Proszę kilka zdań powiedzieć słuchaczom.
Bardzo brudne kafelki. W kuchni.
No bo jak się się coś zrobi, to się brudzi.
Proszę przyjechać tutaj sanepidem. <laughs> Tutaj wymiatacz się namacha ręką trochę.
Tak, machamy.
Co ty preferujesz?
Tak, ja się, ja driftuję.
<laughs>
D, wy, wymiatacz. A teraz się bawię w drift.
Oczywiście łapkę w górę i suba dacie. Dzisiaj to zgram. Jeszcze siedem minut.
Zagram!
Zagram i zgram. Oczywiście, żeby był krokodylek, kropelka lodu, znaczy sopelek lodu,
To jest,
Krokodylka!
Pokémon, tak.
to jest myszka.
Piekarnik podłączam.
A myszka będzie udawać, że jest chomikiem.
Tutaj osobniczka teraz będzie mówić.
To będzie tu.
Ta myszka będzie udawać, że jest chomikiem. Wycinamy myszkę z piernikowego ciasta.
Hashtag myszka, hashtag, hashtag pierniczki, hashtag...
Deszcz meteorów unicestwia ziemię, za chwilę niczego nie będzie.
Podłączamy sprzęt.
Nad naszą się przeleciał meteoryt.
Do pieczenia podłączamy piekarnik.
Teraz najstarsza osobniczka zaśpiewa <laughs> znaną piosenkę.
Nad naszą się przeleciał meteoryt.
To jest.
Teraz osobnik.
Pam, param, pam.
Będzie go
Fokę zrób. Foka była.
ale sygnał dzwoneczki.
Tak, teraz nie umiemy dzwoneczka robić.
Dobra, leci tutaj piekarnik.
Babcia, patrz, patrz jak blacha wygląda.
Tu naszykujemy. Blaszki są gotowe.
Dolar, cent, dolar, cent, dolar.
Będziemy piec.
Dobra, a mysz udająca chomika? To jeszcze tą myszkę wsadź udającą chomika.
Gdzie jest?
Myszkę.
To jest osobniczka najstarsza, bardzo zaawansowana wiekowo.
Trzy myszki.
Po, gdy myszka chce być chomikiem.
Trzy myszki są.
Gdy myszka chce być chomikiem.
Uważaj na ogony myszek, bo ogony się
A
Ogony są bardzo
połamią.
mogę zrobić myszki nierozłączki?
cienkie i się mogą połamać.
Możesz zrobić myszki nierozłączne.
Robimy myszki nie...
Oj, oj, oj.
To zawsze były papuszki.
To jeszcze pięć minut, dobrze.
To będą myszki nierozłączki.
Dobrze. To jedna musi być płci męskiej, a druga płci żeńskiej.
To są...
Patrz, jakie fajne nierozłączki.
To będą nierozłączne.
Ogonkami się złączyły.
Tak.
A ogonkami...
To papuszki są te. <laughs>
Nie, to są myszki, które udają chomiki.
Tak, i są nierozłączki.
To będzie bardzo dobra słuchalność, oglądalność, tak.
Trzy myszki nierozłączki.
Nie mów, bo to jest osobniczka.